Z tej strony Miłosz i jakoś coś mi się włączyło. Przepraszam. Chciałem jakieś te, dobra.
Okej.
Tutaj, dobra.
Mam ten czas
Ale dziś pogram.
ten sam odcinki, to nie przejmujcie się tym głosem.
Dobra, dziś będziemy grać. Kochani, będziemy grać.
Jeżeli chcecie znowu ze mną i
Będziemy, bo ja tu muszę sprawdzić, co tu jest na tym Robloxie w ogóle.
na Miłość na kanale, jeśli chcecie więcej
Jestem Miłosz Smoliński, możecie wpadnąć na mój kanał, bo już tam trochę wstawiłem.
odcinków więcej, to ze mną i z kamerką, to zostawcie łapki w górę.
No i teraz... I...
Zostawicie łapek w górę do kolejny odcinek ze mną.
To się ma. Dobra, teraz będziemy tu robić... Dobra. Nie ma w co tu grać, to...
Jeśli chcecie kolejny odcinek, to ja już to mówiłam czasami.
Dobra. Dobra, ja to wiem, co zagramy, widzowie. Zagramy dziś sobie...
Zmieniamy grę. Zapalę mi jego.
Dziś zagramy, już wiem, dobra, tylko muszę tylko już poszukać.
Jeśli tylko będzie live dobrej jakości, bo jeśli będzie łapki w górę, to będzie więcej live.
Dobra. Dobra, ludzie.
Okej, wychodzimy.
Dobra, gramy w to. Dobra, ludzie, obracam was.
Halo, widać mnie? Jeśli jestem tutaj? Halo, o tutaj jestem. Dzień dobry. Czekajcie, gram w to. Okej.
Dobra. Jestem tam milionerem, jak wiecie.
Jeśli tylko będziemy mieli studio, to będzie lepiej słychać na naszej górę.
W ogóle tu, kochani widzowie. Ej, dlaczego mi się nie...
No i dlaczego nie chce mi się na kamerkę wyłączyć? Ej. Ja jestem już, mam, tylko to ją wezmę.
Czekajcie. Pomogę koledze.
Dobra, już, poczekaj, tylko...
Już włączyłeś kamerkę? Okej. Coś jeszcze taka przerwę, ale może pomoże koledze przy tej aplikacji. Bo nagrywamy do pierwszy raz, nie pierwszy raz, ale mój kolega pierwszy raz przy tej aplikacji.
Dobra. Gdzie jesteś? A dawaj, to graj.
Czekajcie.
Dobra, idę sobie spanuję chałupę.
Czekajcie. Szukamy inną grę. Bo zmiana planów.
A to zmienili, tak?
Zmiana planów. Nie.
Zmienili, tak?
Gramy teraz w inną grę.
Nasi, co mają studio?
My zbieramy na studio to
To więc będziecie mieli lepsze odcinki, ale musimy od was zarobić, kochani widzowie.
w ogóle. Właśnie. To dużo łapek w górę, dużo subskrypcji, to bliżej do celu.
Chcecie to... Właśnie. Dużo łapek w górę, subskrypcji.
I róbcie dużo, dużo, dużo.
<laughs> No, dzwoneczek i dobrze. I zaczynamy.
Okej, już?
Uuu.
Okej, lecimy!
Lecimy z tym koksem, ludzie.
Matko, jak się mi się zacina kamerka.
Moje to się będę nazywać...
Ile? 56 milionów!
Masz? Ja to mam... A ja mam to... Ja to mam 200 milionów.
Ty jesteś.
Ja mam 205 milionów.
Czekajcie. Ej, czekajcie.
Moje to będzie się nazywało K...
Okej, dobrze, poczekajcie.
A... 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 Karo będzie się nazywała.
Okej.
A tu muszę szukać A... K... R...
Szukamy.
O... L... K...
Niestety nie chcę się brać auta, to pójdziemy z buta.
K... K... A... R... O... L... R. Najpierw jest wtedy.
Chcę coś pisać? Jak nazwę?
No. K... A... R... R tu muszę.
Mówcie, co ma, jak mam wydać na co mam ten hajs, bo nie wiem, na co mam wydać. Na pewno nie ma dla mnie oligarchów.
Tam widzisz, ja mam 200, widzisz? Zobacz.
Nie myślcie sobie.
Ja mam 200, zobacz.
No.
Mam 200 milionów. Dobra, nie graję w Brawl Stars, dobra. To robimy. O, kupię sobie ten.
Bądź odcinka mówcie, jak będzie moja drużyna sportowa na przykład.
Jakiś ten, to sobie wypiję. Pij.
Jak gram w moich Counter Strike.
Dobra, pij to.
Okej. Ulepszymy najpierw moich pracowników.
O, piję, dobra. O, dobra.
No to ja już wydałem ten hajs.
Ile masz? Ja mam 200 milionów.
To super.
Ty masz tyle.
U mnie już zbiera 100 tysięcy. Wow! 200 tysięcy.
I to tyle. O. 5 milionów mam. Łapy w górę.
O w ogóle.
Dobra.
Dobrze. Nie wiem, co mam robić. Okej, pokażę.
To co tam będziesz robić, bo
Nie mówcie na komputery, bo ja już mam wszystkie. To nie musisz mam pytać.
ja też mam wszystko.
O, na komputerze tutaj, bo mam wszystkie komputery.
Chcecie zobaczyć, jak się idzie bokiem, to patrz ta.
Patrzcie.
Nie uda mi się dziś, bo zresztą się tam dużo razy.
Tu mam. Okej, to ten na historii. Jezu, bo mi się podoba. No dobra, spoko. O matko. Co robisz tam, że taka opadła ci szczęka? Mojego złego pracownika. Komu opadła szczęka, jakby zobaczył. Nie będę mówić to na filmiku, ale by to zobaczył. Może się domyślić. Może mu tyle tam hajsu jeszcze tego. Nie wiadomo.
No kurde, jakoś kamerki nie mogę ustawić. To jest mi ta ręka.
Ja też nie mogę, bo to jest ciężko. Będzie na komputerze lepiej na pewno by było na komputerze.
Na komputerze to lepiej tam. Jeszcze montowalibym.
By było lepiej. A my
Jakbym zmontowali go trochę, a nie.
nagrywamy na telefonach to.
Na telefonach to słabo jest.
Nie ma też hajsa.
Poproszę na studio, prosimy 10 tysięcy, prawda?
No.
Bo musimy mieć
To kiedyś tak kosztuje.
100 tysięcy.
I poprosimy 200 tysięcy łapek w górę. To wtedy
Zarobimy i...
będzie takie studio, że wy będziecie nawet będzie dobrze słyszeć wszystko i w ogóle.
Że och. To im zmienię jeszcze.
O kurde.
Okej. Dobra. Nie mam, dobra, idę sobie kupić im coś.
Właśnie.
O, już mam 100. Ja już mam 100 milionów.
Wpiszcie w komentarzach na zdrowie.
180 jak ty, ale mam więcej pieniędzy.
Piszcie w komentarzach na zdrowie.
190, dobra. 5%, ale co tam, dla widzów to.
Dobra. O, teraz to mi się uda.
Jakby ile będzie trwał ten odcinek, bo ja nie wiem, ile będzie trwał, to mówcie mi w komentarzach.
Patrzcie uważnie. O. Mój to będzie trwało 10 minut.
Mój najpierw trwa 15. Na pewno nie będzie trwał mniej.
20?
Na pewno nie będzie trwał na pewno 50, bo to będą takie...
Jaja.
Nie, to będą po prostu takie na przykład
Co ten gość jakiś słaby, nubek. Nubek jakiś.
oficjalne odcinki. I będą mieli 50 minut, 59 minut.
Naprawdę ma jednego co w co gra? I sobie jestem tu bogat.
To się...
Bo, a, nie można, dobra. O. No co, ja sobie posiedzę na komputerku. Dobra, nara.
Okej,
No ja mu tam.
patrzcie, jaki mam stanowisko.
Jakiś mnie wkurza. Szkoda, że to nie można bić, tak to już bym go zapierdzielił na łeb.
Tu jest moja nazwa, możecie sobie coś... O, nie chcę wchodzić na komputer. Mam własny komputer. Odkryłem Amerykę, dobra? Odkryłem Amerykę.
O.
Pa, jestem przy tym komputerze, patrz i pa. Odkryłem Amerykę. Piszcie w komentarzach, czy ktoś to odkrył, ale dla mnie to nowość. Wow.
Ja to już wcześniej ci powiem, że to odkryłem.
Ale dla mnie to nowość. O, taka tapeta. Jakby wpisujcie w Robloxie tę nazwę, to
Dużo łapek w górę, wszystkiego dużo, żeby zarobili na te studia. Będziecie mieli takie fajne odcinki.
no fajne będzie.
Dobra, pa pa!
U mnie jest już nie koniec. Ej, czekaj.
Pa pa!
Patrz, jeśli wpisujcie ten nick, to tutaj, to na pewno was zaproszę do znajomych. Na 1 000 000%.
A u mnie to... Wiecie, u mnie to... Zaraz wam pokażę tutaj. Stitch! Widzicie ile? Tutaj wam pokazuję już.
A suma 111.
No i dobra.
I tu jest mój ten portfela i sobie pogramy trochę.
Ty, Szymon.
No. Zresztą każdy ma, jakby u mnie kolega też ma o matko, jak ktoś rzuci nam o matko.
Cały dom,
Cały dom mam już zbudowany, to nie mówcie, że mam na dom i w ogóle.
Dobra, impreza! Przyjeżdżaj do mnie na imprezę, nie musisz autem, może przyjść. A już mam 300 milionów.
Czekaj, zobaczę.
By. Dobra, idę ulepszę trochę tych ludzików. 300 milionów, widzicie? Jesteśmy bogaci, bo ja już mam 300 milionów.
O kurde!
Nie dogadamy 400.
Włamywacz! A!
Ty! Nie dogadamy mieć 100 milionów!
Włamywacz! Jak raz miałam tutaj 300 milionów.
Ja to miałem, wiesz ile nawet?
A, włamywacz!
Żartuję.
Ja to miałem nawet tutaj.
Szukam kolejnego chałupy. Szukam twojej chałupy. Jeżeli cię znajdziecie widzowie, to mów, ja nie znajdę, powiedzcie na mnie idiota. Nie, nie ma nigdzie tego domu.
Mój to za Aruba ile zarabia.
Ja też teraz zarabiam 100 tysięcy.
Tego może są lepsze.
A żeby nikt nie wchodził. Bo mam tych ludzi gorszych. O kurczę. Ten.
Dobra, już sobie ulepszam ludziki powoli. Rozładować się telefon.
No, iPhone mi się rozładował.
Właśnie ja też trzymam iPhone'a, ale trochę słabo. Dobra, teraz to będę bogaty.
Ile u ciebie już zarabia 200 tysięcy? Czemu nie kupujesz tego? Masz już ten komputer, czy wiesz?
Co?
A ten co pokazuje pieniądze, ile masz?
Mam.
To możesz
Mogę wam widzowie pokazać.
to tam na tamtym możesz grać też.
Wiem, ja ten raz tam próbowałem, w Fortnite'a se grałem.
A ja w ogóle nie grałem, bo mi się nie chciało. W ogóle to dzisiaj odkryłem.
To ja to już wcześniej, ja to już miesiąc temu nawet. <clears throat>
Jak dopiero parę dni temu zacząłeś to grać.
Nie wiem, bo zobaczyłem. Nie? Zobaczyliśmy po prostu i zaczęliśmy grać, bo nam się spodobało.
No. Nie tutaj, bo tam jest helikopter przecież.
A.
Jeszcze nie mam.
Nie helikoptera, bo...
No to wszystko dla helikoptera.
No.
Tylko że tu nie można, nie ma...
Gdzie tu było to?
Nie tutaj, tu.
A, o tu. O tutaj jest nasze studio.
Tu się nakręć w Robloxie.
Weźcie nam... Prosimy was, żeby dali nam dużo, że... O, Fortnite sobie pogram też. Prosimy, żeby już mieli na studio jutro.
Nie tak już. Na tydzień.
Za tydzień. Bo musimy mieć studio, tak to będziecie mieli lepsze odcinki.
Na te live będziecie mogli mieć.
No.
Jeżeli zostawicie też subskrypcję, to bo bardzo to nam pomaga.
Pa, pa! To.